Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego przedstawia TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące.
Witam w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu. Piotr Witek się kłania. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam mówiący dzbanek, który umożliwia nam odmierzanie ilości cieczy z dokładnością do 5 ml. Komu taki dzbanek może być potrzebny? Jak się okazuje, wbrew pozorom, niemal każdemu. Przede wszystkim każdy, kto myśli na poważnie o gotowaniu, powinien zdawać sobie sprawę z tego, jak bardzo taki dzbanek będzie mu potrzebny. Każdy, kto poważnie myśli, kto przymierza się do pieczenia, pieczenia ciast, pieczenia pieczywa, dla niego taki dzbanek jest niezbędny. A oprócz tego wszyscy ci, którzy chcą na imprezę w domu przygotować wyśmienite drinki zgodnie z przepisami, ten dzbanek to jest to, czego dotychczas im brakowało. Samo urządzenie sprzedawane jest przez RNIB, czyli angielski odpowiednik Polskiego Związku Niewidomych, Royal National Institute of Blind, i na dzień dzisiejszy kosztuje niespełna 50 funtów. Dzbanek sam w sobie jest dość masywny, jest przede wszystkim dość ciężki, bo waży kilogram i 15 deko, co jak do tego dodamy jeszcze płyn, który do niego wlejemy, sprawia, że obsługiwanie go jedną ręką może być momentami dość problematyczne. Oprócz tego jest wysoki. Jest wysoki sam w sobie na 24 cm, szeroki na 14 cm i głęboki od czubka dzióbka do końca rękojeści na niespełna 30 cm. Wykonanie samego dzbanka jest bardzo ładne. Dzbanek, zarówno stacja dokująca, jak i samo naczynie, o czym za chwilę, wykonane są z plastiku. Na urządzeniu dokującym znajdują się przyciski sterujące. Każdy z nich jest ogumowany, co zapobiega spowodowaniu jakiegoś zwarcia, jeśli w trakcie nalewania zdarzyłoby się nam pochlapać czy to samo naczynie, czy stację dokującą. Dlaczego używam tych dwóch sformułowań?
Głównie z tego powodu, że właśnie ten mówiący dzbanek składa się z dwóch głównych elementów. Jednym z nich jest samo naczynie, które można demontować i które można dzięki temu wygodnie myć w zmywarce na przykład, albo bez problemu wstawić do kuchenki mikrofalowej, aby coś w nim podgrzać. Samo naczynie przypomina nam taki typowy dwulitrowy plastikowy dzbanek z dzióbkiem bez ucha. Ucho znajduje się rękojeść w stacji dokującej. Sam sposób montażu naczynia na stacji dokującej jest bardzo prosty. Wystarczy naczynie wsunąć w odpowiednią rynienkę na stacji dokującej. Wtedy odpowiednie kółeczko wyprofilowane u spodu stacji dokującej idealnie wpasowuje nam się w spód naczynia i wystarczy wtedy samo naczynie przekręcić o 90 stopni względem samej stacji dokującej. Mamy w tym momencie taki wyczuwalny moment zaskoczenia, gdzie po prostu blokuje nam się to naczynie, tak że ono nam nie przesuwa się, nie wypada i wykorzystując uchwyt znajdujący się na tyle stacji dokującej, możemy używać tego urządzenia połączonego naczynia i stacji dokującej jako jednego dzbanka. Jedyną rzeczą, która budzi wątpliwości w wyglądzie samego dzbanka, to jest uchwyt, czyli rękojeść, którą podnosimy sam dzbanek. Została ona wykonana w sposób symetryczny do całości, a co za tym idzie, jest sama w sobie dość masywna, co powoduje problem z jej uchwyceniem. Ja nie posiadam małych dłoni i mimo to mam naprawdę problem, aby dobrze uchwycić dzbanek tak, abym miał wrażenie, że pewnie spoczywa on w mojej dłoni. Sama rękojeść przechodzi ku dołowi w głośnik, a następnie łączy się już ze stacją dokującą. Na stacji dokującej znajdują się cztery przyciski sterujące. Tak jak wspomniałem, każdy z nich jest ogumowany po to, aby nie dostała się przez nie do urządzenia wilgoć.
Pierwszy z przycisków znajduje się u góry rękojeści, u góry uchwytu w taki sposób, że w momencie, gdy łapiemy ręką u góry uchwytu dzbanka, nasz kciuk odruchowo kładziemy na pierwszym przycisku sterującym. Przycisk ten nosi nazwę Speech, czyli po prostu mowa. Co się stanie w momencie, gdy naciśniemy ten przycisk? Ten przycisk po prostu włącza nam dzbanek i powoduje, że odczytuje nam aktualny poziom cieczy w naczyniu. Włączmy go sobie.
Water. 0 liters. 0 liters.
Kolejne trzy przyciski znajdują się po lewej stronie urządzenia, jeśli trzymamy urządzenie uchwytem w naszą stronę. Pierwszy z nich od góry, ponieważ poukładane są jeden nad drugim, nosi nazwę Zero. Zero, czyli po prostu przyciskiem tym zerujemy wskazania naszego dzbanka.
0. Water. 0 liters.
Jeśli na przykład wlejemy do dzbanka pół litra jednej cieczy i chcemy dodać do niej pół litra drugiej, wystarczy, że jeśli nie chcemy tam za bardzo pogubić się w rachubie, że najpierw wlejemy do naczynia pół litra jednej cieczy, następnie wyzerujemy nasz dzbanek i ponownie dolejemy do naczynia pół litra cieczy.
0 liters. 0. Water. 0 liters. 0 liters.
Ten przycisk posiada jeszcze jedną funkcję, mianowicie przy jego pomocy możemy ściszać lub zgłaśniać dzbanek.
0, 0, 0, 0. Water. 0 liters.
Jak widzimy, odbywa się to w sposób płynny. Są trzy poziomy głośności.
0 liters.
Jeśli nacisnę ten przycisk i przytrzymam, po prostu powinienem puścić go w momencie, w którym uznam, że dana głośność mi odpowiada.
0, 0, 0, 0, 0, 0. Water.
Na potrzeby podcastu zostawimy sobie najgłośniejszą opcję.
0 liters.
Kolejny przycisk nosi nazwę Units, czyli jednostki, a co za tym idzie, po jego naciśnięciu wybieramy sobie jednostki, jakiej chcemy używać do mierzenia naszej cieczy.
Liters, pints, fluid ounces, US pints, US fluid ounces, milliliters, liters, pints, fluid ounces, US pints, US fluid ounces, milliliters.
Jak więc słyszymy, nasze urządzenie proponuje nam do wyboru mililitry, litry, pounds, czyli pinty, zarówno angielskie, jak i amerykańskie, oraz fluid ounces, czyli płynne uncje.
Water, 0 milliliters, 0 milliliters.
Oczywiście, jeśli komuś któreś z wymienionych pint lub uncji płynnych może być przydatna, to oczywiście może sobie z nich korzystać. My w Europie, wiadomo, używamy mililitrów i litrów, tak więc jeśli chcielibyśmy między tymi dwoma miarami wybierać, naciskamy przycisk środkowy z tych trzech przycisków sterujących znajdujących się u dołu urządzenia. Ostatnim przyciskiem sterującym jest przycisk Liquid. Znajduje się on najniżej na urządzeniu. Liquid, czyli ciecze. Przyciskiem tym zmieniamy sobie rodzaj cieczy, którą chcemy odmierzyć.
Water, milk, cooking oil, water, milk, cooking oil.
Jak więc usłyszeliśmy, dzbanek wymawia water, czyli wodę, milk, czyli mleko oraz cooking oil, czyli olej kuchenny. Oczywiście w ramach tych trzech kategorii producent dostarcza specjalną tabelkę, w której znajdują się informacje, co na danej pozycji można odmierzać. Przykładowo na pozycji woda spokojnie oczywiście możemy odmierzać soki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dzbanka można używać na dwa sposoby. Jednym z nich jest po prostu zdemontowanie naczynia, wlanie do niego jakiejś określonej ilości cieczy, nałożenie go z powrotem na stację dokującą i sprawdzenie przyciskiem speech, czyli mowa, ile cieczy zawiera. Drugim sposobem, o wiele bardziej praktycznym, jest możliwość sprawdzania na bieżąco ilości nalewanej cieczy do naczynia. W tym celu albo stawiamy sobie gdzieś dzbanek i po prostu po włączeniu wlewamy do niego określoną ciecz, albo cały dzbanek wstawiamy na przykład pod kran, jeśli chcemy odmierzyć określoną ilość wody i wtedy na bieżąco jesteśmy informowani o ilości nalewanej cieczy. Zaraz to wszystko postaram się zademonstrować. W tym celu będziemy musieli przenieść się w nieco inne akustycznie pomieszczenie. Tak więc z góry przepraszam za jakość nagrania.
TyfloPodcast.
Naszą prezentację rozpoczniemy od przedstawienia pierwszego sposobu, a więc sprawdzenia ilości płynu znajdującego się w samym naczyniu, a płyn nalewamy do naczynia osobno. W tym celu demontuję sobie dzbanek, naczynie z dzbanka, nalewam do niego wody, obojętnie jaką ilość. Jaka to ilość, przekonamy się zaraz. Stawiam naczynie na podstawce w dzbanku, przekręcam je o 90 stopni do momentu, aż poczuję odpowiednią blokadę i naciskam przycisk Speech w urządzeniu.
Water. 360 milliliters.
Dobrze jest odczekać chwilę, tak aby urządzenie dobrze się skalibrowało
360 milliliters.
i naciskam ponownie przycisk.
360 milliliters.
Tak więc mamy informację, ile płynu wlałem do naczynia.
360 milliliters.
Drugim sposobem korzystania z naszego mówiącego dzbanka jest bieżąca kontrola ilości wlewanej cieczy. I aby tego dokonać, najpierw opróżniamy naczynie, które wcześniej napełniliśmy. Wstawiam dzbanek do zlewu. Sprawdzam, aby w żadnym miejscu naczynia, do którego będę wlewał ciecz, nie dotykał ani kran, ani boczne ścianki. To głównie w tym celu, aby nie zaburzać informacji, którą tutaj dzbanek będzie dla nas pozyskiwał.
Water. 0 milliliters.
Naciskam przycisk Speech i jeszcze kontroluję, zerując licznik naszego dzbanka.
0. Water. 0 milliliters.
W tym momencie pomalutku odkręcam nasz kran.
0 milliliters. 60, 90, 120, 20, 170, 220, 280, 320,
Jak słyszymy, na bieżąco jesteśmy informowani o zawartości naszego naczynia.
320 milliliters,
Wyciągam w tej chwili dzbanek ze zlewu i stawiam go na płaskiej powierzchni po to, aby dzbanek mógł się skalibrować i ponownie po raz ostatni zweryfikować ilość płynu, jaka znajduje się w naszym naczyniu.
310, 310 milliliters,
Naciskam przycisk Speech
320 milliliters,
i w tym momencie dowiaduję się, że w naszym dzbanku znajduje się dokładnie 320 ml.
320 milliliters.
Co jednak w sytuacji, kiedy chcemy zmierzyć, obliczyć objętość jakiejś cieczy, która nie jest wymieniona w tabelce przez producenta. Tak więc nie możemy wykorzystać do tego ani opcji woda, mleko, ani olej kuchenny. Oczywiście producent przewidział taką sytuację i pozwala nam w takiej sytuacji stworzyć własny, jak gdyby własną kategorię. Jak tego dokonujemy? Aby tego dokonać, aby stworzyć własną kategorię, musimy opróżnić nasz dzbanek przede wszystkim z tego, co już do niego wlaliśmy. Wstawić go sobie, no w naszym przypadku do zlewu, albo przygotować sobie po prostu taką ciecz, którą chcemy odmierzyć. Włączamy nasz dzbanek przyciskiem Speech,
Water, 0 milliliters.
zerujemy go
0, water, 0 milliliters.
i teraz, aby rozpocząć proces tworzenia nowej kategorii, naciskamy przycisk Liquid, czyli ten najniższy na dzbanku.
0 milliliters. Water.
Przytrzymujemy go przez chwilkę.
Empty jug, then press 0.
W tym momencie urządzenie prosi nas o to, abyśmy naszą decyzję potwierdzili, nacisnąwszy klawisz 0. Naciskam.
Fill the jug to calibration mark and press liquid button.
W tym momencie dzbanek poprosił nas, abyśmy rozpoczęli wlewanie cieczy, którą chcemy później mierzyć. Ja ją wlewam w tym momencie i powinniśmy ją wlewać aż do momentu, gdy poziom cieczy osiągnie poziom takiego charakterystycznego garbu znajdującego się wewnątrz naczynia. W chwili, gdy ciecz osiągnie ten poziom, ponownie naciskamy przycisk Liquid.
User-defined liquid setup complete.
I od tej pory możemy, naciskając przycisk Liquid,
Water, milk, cooking oil, user-defined.
wybrać opcję użytkownika.
970 milliliters.
Jeśli chcemy zlikwidować kategorię użytkownika, robimy to w bardzo podobny sposób do tego, jak tworzyliśmy tę kategorię.
0 milliliters.
Tak więc ponownie naciskamy przycisk Liquid,
User-defined.
przytrzymujemy go przez dłuższą chwilę,
Empty jug, then press 0.
naciskamy klawisz 0, czyli pierwszy z tych trzech funkcyjnych na boku obudowy. I teraz zamiast rozpocząć nalewanie cieczy,
Fill the jug to calibration mark and press liquid button.
która pozwoliłaby nam ustanowić nową kategorię użytkownika, od razu naciskam przycisk Liquid.
User-defined liquid setup complete.
I teraz naciskając przycisk Liquid mogę sprawdzić, czy opcja użytkownika została usunięta.
User-defined water, milk, cooking oil. 0 milliliters. Cooking oil, water, milk, cooking oil, water, milk, cooking oil, water.
Jak widzimy, opcja użytkownika jest już niedostępna.
0 milliliters. 0 milliliters.
Jak więc widzimy, nasz mówiący dzbanek może przydać nam się w niejednej sytuacji. Jego obsługa jest bardzo prosta. Wydaje mi się, że każdy, kto na poważnie chce traktować gotowanie, pieczenie, w ogóle korzystanie z kuchni, dla niego taki dzbanek jest niezbędnym narzędziem. Przypominam, jeśli ktoś chciałby nabyć sobie taki dzbanek, ja znalazłem go w angielskim sklepie RNIB. Tam dzbanek kosztuje niespełna 50 funtów. To tyle w dzisiejszym odcinku Tyflo Podcastu. Jeśli byłyby do mnie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem. Zapraszam. Mój adres e-mailowy to witek.piotr@wp.pl. Można do mnie dotrzeć także za pośrednictwem strony internetowej www.piotr-witek.neostrada.pl. Dzisiaj wszystkim dziękuję za uwagę i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinku Tyflo Podcastu.
Był to TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące. Audycja współfinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.